Ostatnimi czasy możemy nieustannie czytać, słuchać różnego rodzaju maści polityków i specjalistów, byłych wojskowych, o tym, że no niestety musimy się przygotować do wojny. Rozumiem, że musimy przygotować szable, dzidy, łuki, kamienie, no bo chyba nikt sobie nie wyobraża, że w dzisiejszym stanie naszej armii jesteśmy w ogóle w stanie zmierzyć się z rosyjską armią. No to byłoby co najmniej śmieszne. To już lepiej się z nimi dogadać, niż niepotrzebnie umierać, tak między nami mówiąc. Pytanie jednakże jest inne. Dlaczego nas tak do tej wojny namawiają i pchają? Jaka jest przyczyna tego? No bo każdy, naprawdę każdy, nawet zwolennicy tejże wojny twierdzą, że my ją przegramy. No to po co nam to? No i niestety przykro mi to powiedzieć, ale jest bardzo, ale to bardzo istotna przyczyna, dla której wielu ludzi do tej wojny, polityków przede wszystkim, nas pcha. Otóż, moi drodzy, ludzie też czytają Biblię, nawet ci politycy. I oni wyczytali w Biblii, że Rosja uderzy na Izrael. I tak się stanie. Ale co by tu zrobić, żeby nie uderzyła? No tak ją wytarmosić, tak ją wymęczyć. Uczynić ją tak słabą, że już nie będzie miała siły, żeby uderzyć na Izrael. No i wymyślili sobie wojnę. Wojnę, w której oczywiście Polacy będą chłopcami do bicia i Polacy będą mięsem armatnim. Nieważne, że zginie 5 czy 10 milionów Polaków, bo ja nie mam żadnych wątpliwości, że w sytuacji kryzysowej Rosjanie się nie będą bawili, tylko nam tu zrzucą parę bombek i wojnę zakończą. Ponieważ ani Niemiec, ani Francuz, ani Anglik, ani Amerykanin palcem nie kiwnie, żeby za Polakami stanąć. Wymyślili sobie, że będą bronili własnej ojczyzny, wystawiając Polskę na zniszczenie. Licząc na to, że Rosja tak się wykrwawi, że przez najbliższe długie lata nie będzie miała sił, aby uderzyć na Izrael. No więc muszę powiedzieć, że ja się z tego śmieję i wy się też śmiejcie, ponieważ żadnej wojny rosyjsko-polskiej nie będzie. Rosjanie mają gdzieś całą naszą ojczyznę, cały nasz kraj, bo my dla nich nic nie znaczymy. Polska, która dzisiaj jest właściwie nic nieznaczącym kraikiem, który nawet sam ze sobą się dogadać nie potrafi, nie jest łakomym kąskiem. Po co im skłócony naród, który tylko będzie w ich imperium robił zamieszanie? Nie dajmy się namówić i nie pozwólmy na to, aby nas ktoś do tej wojny pchnął. Ja nie mogę się nadziwić tylko, że tak ostentacyjnie robią to przedstawiciele naszego rządu. Przecież to nie są durnie, oni dobrze wiedzą, jak się to skończy. Nie chcę tego komentować, sami wyciągnijcie wnioski, dlaczego mimo wszystko pchają nas do tej wojny. A co mówi Biblia? A Biblia mówi, że Rosja uderzy na Izrael. Tak. Uderzy, a do tego wszystkiego zabierze ze sobą większą część Ukrainy. Tak mówi Biblia. Przynajmniej sporą część Turcji, Iran oczywiście, który aż drepcze z radości, że będzie mógł w tym wszystkim wziąć udział, może jakieś mniejsze kraiki, i dostanie takiego łupnia. Izrael tak im spierze tyłek, że przez 7 miesięcy Izraelczycy będą sprzątać ten sprzęt, który tam zostanie. Rosja zejdzie z areny historii jako kraj pokonany, już nie mający nic do powiedzenia. Będzie lizała swoje rany i już nigdy więcej nie podskoczy. Izrael oczywiście w jakimś momencie przegra wojnę, ale inną wojnę i będzie narażony na straszliwe wyniszczenie, co się oczywiście przydarzy. Ale akurat z Rosją pójdzie mu jak najlepiej. Więc moi drodzy, głowy do góry, nie przejmujcie się, machnijcie ręką na tych politykierów, którym się wydaje, że będą mądrzejsi od Pana Boga. Róbmy swoje.
Godzien chwały jest baranek, święty, święty jest On. Nową pieśnią chwalmy Pana, Jego jest niebiański tron. Godzien chwały. Godzien chwały jest baranek, święty, święty jest On. Nową pieśnią chwalmy Pana, Jego jest niebiański tron. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, który był i jest i przyjdzie znów. Z całym stworzeniem śpiewam chwałę Królowi Królów. Ty jesteś dla mnie wszystkim i będę Cię wielbić. Cała ziemia, całe niebo Twojej chwały pełne są. Jezu, Ty dla mnie jesteś drogą, prawdą, życiem, cudowną tajemnicą. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, który był i jest i przyjdzie znów. Z całym stworzeniem Śpiewam chwałę Królowi Królów. Ty jesteś dla mnie wszystkim i będę Cię wielbić. Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, który był i jest i przyjdzie znów. Z całym stworzeniem śpiewam chwałę Królowi Królów. Ty jesteś dla mnie wszystkim i będę Cię wielbić.
Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.